Powiedzcie mi jedno, jak to możliwe, że przez lata wciskano nam hagadę o twardej konieczności zamykania kopalń, bo nierentowne, bo szkodliwe dla klimatu, a teraz nagle pojawia się ukraiński biznesmen i mówi, że jednak da się fedrować. I to zyskiem, podobno posiada technologię To jak to w końcu jest?
Z Donbasu.
Zapraszam. Witam Was. Zaczniemy od próby odpowiedzi na pytanie,
Kim on jest? Kim?
W zasadzie tej barwnej i nieco kontrowersyjnej postaci poświęcimy większość tego materiału. Ale spokojnie odpowiemy też na pytanie, dlaczego ten biznes może się akurat opłacać w Polsce. Wiktor Wiśniowiecki to oligarcha ery Wiktora Janukowycza. A że w republikach poradzieckich zmiany układów przechodzą w sposób dość gwałtowny, to szybko stał się wrogiem publicznym i finalnie wylądował na liście Myrotworec.
Takie życie jest głęb.
Prawdopodobnie pierwsze kontakty Wiśniowieckiego z Janukowyczem sięgają wczesnych lat 90., zanim ten drugi w ogóle wszedł do polityki. Taka ciekawostka. Otóż trampoliną dla Wiktora Janukowycza okazało się stanowisko dyrektora w Donieckim Przedsiębiorstwie Transportu Publicznego. Natomiast w tym czasie Wiśniowiecki razem ze wspólnikiem Walerijem Atanowem założył prywatny warsztat naprawy sprzętu górniczego. W 1997 roku firma przekształciła się w NPO Mechanik. Z pozoru niewielka firma serwisowa szybko stała się trampoliną do stworzenia całego górniczego imperium. W ukraińskiej prasie nie brak głosów, że Wiśniowiecki nie był samodzielnym graczem, a bardziej słupem klanu Janukowiczów. Aczkolwiek zastrzegam, że nie znalazłem na to żadnych twardych dowodów. Fakty są takie, że ktoś pozwolił mu skupić kilkanaście państwowych kopalń i stworzyć z nich koncern Coal Energy. No i druga z serii ciekawostek, o których nie powiedzą wam media mainstreamowe. W erze, kiedy to bezrefleksyjnie wskazuje się przeciwników politycznych jako ruskie onuce, jako rosyjską agenturę, najpierw PiS, teraz Platforma, pozwala, by na GPW działała spółka mająca aktywa w Donbasie.
Łyso wam?
W ramach rebrandingu i szerszej filozofii public relations, myślę, że to będzie trafne określenie, Wiśniowiecki zmieniał nazwy przejmowanych państwowych kopalń na takie, które kojarzyły się z rosyjską duchowością i cerkwią prawosławną. Miało to charakter nie tylko symboliczny, ale przede wszystkim kulturowy, Tak ważny na terenach wrażliwych religijnie i narodowościowo jak Donbas. Tak dla przykładu, Dawidowskaja Zachodnia numer 3 została mianowana kopalnią imienia Świętej Matrony Moskiewskiej. Natomiast Rówieńska, Konsomolska i Dawidowskaja Zachodnia numer 4 kopalnią imienia czcigodnego Sergiusza z Radoneża. Wiśniowiecki rozumiał, że potężny biznes powinien generować sprzężenie zwrotne. I tak integralną częścią jego modelu biznesowego stało się głębokie zaangażowanie w działalność charytatywną, religijną i medialną. Zbudował bądź co najmniej dotował 40 cerkwi, sponsorował uroczystości religijne i fundacje dziennikarskie, czyli biznes, koneksje i rozpoznawalność. Ta strategia szybko przyniosła efekty. W roku 2012 Wiktor Wiśniowiecki znalazł się na 39. miejscu ukraińskiej listy Forbesa z majątkiem szacowanym na 253 miliony dolarów. Ale sukces nie trwał długo. Zaledwie 2 lata później wszystko zaczęło się sypać. Wiosną 2014 roku na wschodzie Ukrainy pojawiły się tak zwane zielone ludziki, a wkrótce potem ogłoszono powstanie Republik Donieckiej i Ługańskiej pod rosyjskim protektoratem. A tak się złożyło, że większość kopalni i aktywów leżała właśnie na tym obszarze, czyli w Doniecku. Jednak z niezrozumiałych powodów wszystkie biznesy przetrwały, co może wskazywać na prawdziwość teorii o zblatowaniu Wiśniowieckiego z klanem Janukowyczów. Układ okazał się prosty. Przekazanie 2,5% obrotu na rzecz Ministerstwa Dochodów Donieckiej Republiki Ludowej miał też delegować pracowników do tzw. milicji ludowych w pierwszych tygodniach powstania. I właśnie między innymi dlatego trafił na listę Myrotworec, jako osoba oskarżona o wspieranie struktur Donieckiej Republiki Ludowej. W tym samym czasie siłą rzeczy musiał wejść w otwarty konflikt z ukraińską cerkwią autokefaliczną. A jako fundator i patron redakcji Związku Prawosławnych Dziennikarzy, chcąc nie chcąc, został wplątany w wojnę informacyjną. Przez ostatnie lata Wiśniowiecki stopniowo reorganizował biznes poza Ukrainą. Kluczowe aktywa przeniósł do spółki holdingowej zarejestrowanej na Cyprze, a jego główny wehikuł, czyli Coal Energy spółka akcyjna, został notowany na warszawskiej giełdzie. Dziś po latach się uaktywnił i najwyraźniej zaczyna rozglądać się za okazjami w Polsce. Bardzo prawdopodobne, że chce powtórzyć swój sprawdzony model biznesowy, tyle że w nowym otoczeniu gospodarczym. W uśmiechniętej Polsce Donalda Tuska.
A teraz jaki jest jego pomysł na biznes? Dlaczego akurat jemu miałoby się opłacać fedrowanie w Polsce? Prawdopodobnie zamiast dużych inwestycji i ciężkiego sprzętu, Wiśniowiecki będzie skupiał się na punktowym wydobyciu resztek złóż. Ponieważ w gruncie rzeczy to na tym opierał się model biznesowy w przejętych donbaskich kopalniach. Nie wszystkich, ale w większości te kopalnie, przynajmniej według władz, nadawały się do wygaszenia. Model biznesowy opiera się na trzech filarach. Prawdopodobnie system komorowo-filarowy, prostszy i tańszy niż klasyczne ścianowe kopalnie, nie wymaga też dużej infrastruktury. Własny sprzęt oraz małe zespoły. Oczywiście brak związków zawodowych. Prawdopodobnie fachowców z Ukrainy, Rosji, Ameryki Południowej czy Afryki będą do nas sprowadzać wyspecjalizowane agencje pracy. No i przede wszystkim nie chodzi o biznes długoterminowy, co Wiśniowiecki stwierdził dla Pulsu Biznesu, ale o 5, 6, 7 lat wydobywania resztek i zamknięcie biznesu. A teraz antena należy do Was. Mikołaj Kowalski, 3694. Uszi chyba trochę za mocno weszła czarna poświata. Oj, oj, chyba wyczuwam sarkazm. Oczywiście pewne zawody zostaną przejęte, ale korzyści będą dużo, dużo większe. Ważne, abyśmy umieli się przystosować i odnaleźć w bardziej manualnych zawodach. Ładnie, pięknie, ale powstanie potężna nadpodaż. Wyobraź sobie plus minus 1/3 społeczeństwa, która działa na JDG, malutkie firemki, na rynku ograniczonym do 1/10 aktywności gospodarczych, 1/10, które nie będą pokryte przez AI. Oczywiście zjawisko, o którym mówisz, powstanie, ale moim zdaniem będzie ono bardzo ograniczone. A co do tej nudy, to większej durnoty już dawno nie słyszałem. Jeżeli tylko byśmy chcieli, to ludzie mogą się realizować w pomaganiu osobom starszym, chorym, zwierzętom. Można również dbać o przyrodę. A jak już to załatwimy, to można wrócić do żywności organicznej, która jest bardzo pracochłonna. Jest tyle pomysłów, aby zagospodarować chętne ręce do pracy. Oczywiście to wszystko może być stymulowane, jak chociażby przez naukę, mimo iż <laughs> finalnie nie byłaby ona potrzebna na rynku pracy, czy prace społeczne, które mogłyby być wykonywane za pomocą robotów, ale chodzi o dawanie ludziom pracy. Jasne, że tak, tylko że kluczowe jest to, co sam napisałeś, jeżeli byśmy chcieli, a znając ludzkość, większości się nie będzie chciało, proces będzie odwrotny, ludzie będą się degenerować. To, co opisałeś, rzeczywiście pominąłem, ale moim zdaniem to będzie ta klasa średnia nowej normalności. Anna Trościanko, 7230.
Myślę, że sprzątać AI się nie nauczy. Jakby ci to powiedzieć, Aniu, obawiam się, że jesteś w błędzie. Niby zgodnie z rozumowaniem sprzątanie wymaga precyzji, dokładności, ale ten robot w tym roku wchodzi do produkcji. A teraz rozkminka, która starczyłaby na osobny odcinek. Rewelacyjny film o sztucznej inteligencji. <laughs> Dziękuję, jeżeli ktoś nie oglądał, to pod tym linkiem. Tak się składa, że jest to w pewnym sensie mój konik i spędziłem trochę czasu, pracując przy trenowaniu komercyjnych modeli używanych m.in. przez TikTok oraz YouTube. Świętym Graalem w uniwersum sztucznej inteligencji nie jest kolejny model do generowania obrazków czy pisania postów na mediach społecznościowych, chociaż te są naprawdę skuteczne już teraz, ale AGI, Artificial General Intelligence. Obecnie trwa swoisty wyścig zbrojeń między korporacjami w branży, czyli odtworzenie zdolności poznawczych człowieka. Rozumowanie, uczenie się, myślenie, przystosowanie do nowych sytuacji. Dla przykładu taki system mógłby zdać egzamin lekarski, zarządzać firmą bądź nauczyć się zasad gry planszowej. Wszystko bez jakichkolwiek zmian w systemie. Tak jak w latach 70. był wyścig, kto pierwszy opracuje niebieską diodę LED, tak teraz wyścig jest o AGI. Jak sobie wejdziemy na taką stronkę, na przykład Futurepedia, tam mamy bazę danych, może nie wszystkie, ale z pewnością większość komercyjnie dostępnych modeli AI. I łatwo zauważyć, że przeważająca większość tych modeli skupia się wokół generowania treści na media społecznościowe i oparte są w dużej mierze na API czata Geppetto. Te modele, które są dostępne obecnie dla zwykłych śmiertelników, są modelami wtórnymi, trenowanymi na danych użytkowników, jak na przykład Google Veo 3, który trenowany jest na nieograniczonej ilości danych z YouTube. Jeden z powodów, dla których Alphabet chce ograniczać treści generowane przez AI na ich platformie, żeby nie kreować własnego data inbreeding, czyli chowu wsobnego i degenerowania jakości danych modeli trenujących się na istniejących danych. I obecnie, przynajmniej komercyjnie, nie są to dostępne modele do analizowania danych, tak jak robią to ludzie. Zaznaczam komercyjnie. To jest właśnie ten święty graal. Bardzo ciekawe spostrzeżenie. I tak właśnie mi się przypomniało, że kilka miesięcy temu Google pytało się o możliwość udostępnienia treści kanału do trenowania modeli AI. No i najprawdopodobniej chodziło właśnie o Veo 3. Wtedy oczywiście nie było konkretów, ja też się nie zagłębiałem. Dla spokoju pozwoliłem, może kiedyś jakaś <laughs> wirtualna hybryda mojej twarzy się pojawi. A co do cichej walki z treściami w całości generowanymi przez AI, zgoda, jasne, ale no przede wszystkim chodzi o motywowanie twórców, ponieważ w całej swojej masie no, ludzie poszliby na łatwiznę i skończyłoby się na tym, że dostawalibyśmy wszyscy tanią masówkę generowaną przez czat GPT, wypowiadaną przez lektora z Eleven Labs oraz animacjami chińskiego Kling AI. Wkład użytkownika jest niezbędny do trenowania tych modeli. A najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że ludzie płacą za możliwość korzystania z tych modeli. Powiem jeszcze raz, płacą za to, że trenują te modele. I to jest po kupiecku. Żeby nie było, użytkownicy również mają z tego korzyści. Był kiedyś taki odcinek Czarnego Zwierciadła, Black Mirror, w jednym z wczesnych sezonów. Ogólnie rozchodziło się o to, że ludzie żyli w kompletnej izolacji i zapierdzielali na rowerkach przez cały dzień. Drugą opcją było granie w odmurzające gierki. Każdy zaczynał z jakąś tam pulą punktów za jazdę na rowerku. Dostawali punkty, a za grę chyba po prostu nie zarabiali. Nie pamiętam dokładnie. Później, jak skończyli szybciej, to powiedzmy mieli czas wolny, odpoczynek, sen, jedzenie, za które musieli płacić. Brzmi to przerażająco podobnie. W dużej mierze skończy się na tym, że ci bezużyteczni ludzie będą po prostu zapindalać na rowerkach i robić prąd za pastę z robaków. To był chyba najlepszy odcinek Czarnego Lustra, pierwsza seria.
jeszcze tworzona przez BBC. Bodajże 15 milionów usług. Sposób na zagospodarowanie tak zwanych ludzi zbędnych, nowy model kapitalizmu i przede wszystkim złamanie zbuntowanego człowieka przez system. Aż żal odbytnicę ściska, co Netflix zrobił z tą serią. Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo, wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. A z tymi komentarzami, jak widzicie, pojawił się nawet mail. Okazuje się, że filtrowanie po jednej gwiazdce nie działa. <laughs> Dwie już działają, no więc jeżeli ktoś chce podwyższyć szansę, to proszę bardzo. Przepraszam Was za to mącenie, ale przede wszystkim nie ma reguły. Nie znacie dnia ani godziny, kiedy Wasz komentarz może pojawić się na antenie tego kanału. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a każdy z Was jest realnym wsparciem na różne sposoby. A najważniejsze, że jesteście. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.